Z której strony chcesz siedzieć?
Tu.
Tu chcesz siedzieć? Po tej stronie? I witamy Was w Pogadankach z Rochem. Tym razem są to odpowiedzi na pytania, które zadaliście po jego czwartych urodzinach. Co prawda już minął ponad miesiąc od tych urodzin. Natomiast yy, <laughs> pytanka yy, otrzymaliśmy i no, nigdy odpowiedzi na nie nie nagraliśmy, tak więc dzisiaj yy, Wam opowiemy coś tam. Pytań jest pięć, bo wybrałam tylko pięć. Wiadomo, że są pytania z kategorii, która zawsze się powtarza, natomiast ja, tak jak wiecie, omijam. E, tak więc y, pięć pytań tylko.
Pięć. Tak? A chciałem cztery, pięć.
Cztery? No zobaczymy, na ile odpowiesz.
Tak.
Um, jeszcze w ramach wyjaśnienia dość długo nie było filmów na kanale, e, bo mnie przez jakiś czas nie było, Roszek był chory i jak możecie zobaczyć, Roch ma tutaj naklejkę dzielnego pacjenta, e, ponieważ <laughs> dzisiaj byliśmy u lekarza. Roch jeszcze wczoraj miał trzydzieści osiem stopni gorączki, a dzisiaj po prostu magicznie wyzdrowiał. Możesz losować pytania, patrz, są w misce.
Uuu.
No i trzeba przeczytać.
Nie, ja to chciałem otworzyć.
A, no dobra. Jak się czujecie?
Dobrze.
Dobrze, a nie byłeś chory wczoraj?
E, tak.
Chcesz żelki na kolanka? Patrz, będziesz... Możesz się usiąść na kokardkę, tak jak ja. Tak, będziemy siedzieć na kokardkę? I tu możesz sobie trzymać żelki.
Ale idziemy jeść żelki?
Nie.
No bój.
Ja nie lubię żelków. Myłam zęby, wiesz, przed chwilą.
A.
To co? Odpowiadamy na kolejne?
Drugie zadanie.
<laughs> Drugie zadanie. Jaki jest twój ulubiony słodycz?
Żelki.
Żelki
Lizak.
i lizaki. Czyli jakbyś miał wybrać dwa słodycze, to by były to żelki i lizaki? A które bardziej?
Lizaki i żelki.
Tak samo. A coś jeszcze może lubisz?
Cukierki.
Cukierki. Ale takie owocowe, nie? Nie takie czekoladowe na przykład.
Czekoladowe nic mi nie smakują.
Czekoladowe ci nie smakują.
Druga. Druga zagadka.
Trzecia. Trzecie pytanie. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Niebieski.
Jaki?
Niebieski.
Niebieski. A nie zielony?
Niebieski.
Ostatnio chyba był zielony.
E, e, niebieski.
Niebieski. To jest czwarta.
Nie, ja chciałem jedną.
Dobra.
Która zagadka?
Czwarta.
Tu też czwarta.
Mhm. Co dostałeś na urodziny, tam było napisane. O!
Ej, co?
Spadło.
Co ty?
Co dostałeś na urodziny? W sensie, jaki był twój najlepszy prezent, który dostałeś na urodziny?
Guma tamta niebieska. Z moją ciocią jak guliśmy.
Twój ulubiony prezent na urodziny to guma do żucia niebieska? A nie jakieś auta? Albo Lego?
Auta.
O, co ty robisz?
Au, auta wyścigowa.
Auto wyścigowe Lego? To od Bartka?
Nie, to, nie, to była od Piotra. Piotra.
Od Piotra? Wyścigowa? To ta, taki tor.
Tak.
Hot Wheelsowy.
Nie taka, nie taka plastikowa, tylko taka plastikowa.
Wyścigowa. A, wiem, to autko takie, co się steruje pilotem, tak? Mhm, czyli to był najfajniejszy prezent?
Aha. Mogę zjeść na chętkę wody.
Możesz.
To tę wodę, a może na...
To co, ostatnie pytanie?
To jeszcze już. Nie, jeszcze było. A, a która jeszcze nie mieliśmy?
Chyba tego. I teraz w odpowiedzi na właśnie większość pytań, których nie wybrałam, e, pojawiło się pytanie dodatkowe, czyli jak ma na imię twoja mama i tata? Czy ty to wiesz?
Mama Kinga i dziadek Krzyś. Dziadek Krzyś.
Czyli mama Kinga i dziadek Krzyś są twoimi rodzicami. Bo wiesz, dziadka rzadko pokazujemy, więc nie wszyscy wiedzą.
Nie widzę.
<laughs> Nie wiedzą.
Nie widzę jego. Gdzie on siedzi?
Pojechał do yy, prababci.
Pojechał do Gdańska lato
Tak?
autobus albo busem.
Autobusem pojechał?
Chcesz mama wodę?
Mhm. Nie, dziękuję.
Dobra.
Może jeszcze opowiesz jakąś historię.
A, a ile jeszcze, a ile jeszcze możemy, a ile było jeszcze, ile jeszcze może być zagadek?
No już wszystkie zrobiliśmy.
A ile jeszcze było zagadek?
No było dużo, ale większość się powtarzała, więc wybrałam takie najfajniejsze.
Chciałam im pokazać, jak, jak to, to, to se... A gdzie to jest takie zrobione moje?
No wylaliśmy.
A dobra. Chciałam, ja chciałam to pokazać, jak tego śmierdzało.
To wkleimy zdjęcia.
Ty powiedz.
No byliśmy dzisiaj u lekarza i Roch dostał taką ulotkę z elektrolitami. I bardzo chciał spróbować, więc ja mu powiedziałam, że mamy to w domu. No i ci zrobiłam. I jak smakowało?
Ble.
Jakie było?
Biały jakiś.
Słone mówiłeś, że jest.
Słone białe.
Białe, słone.
Widzisz, takie białe.
Mhm. Czyli niesmaczne, nie polecasz.
A kto je, a kto je pije?
Możesz się zapytać, czy ktoś lubi.
Kto lubi?
Dajcie znać w komentarzu.
Powiedz ty. Powiedz mama.
Napiszcie w komentarzu, kto lubi pić elektrolity, bo my nie lubimy.
A, a ty? A powiedz, ty powiedz mama.
Ale czasami trzeba. Napiszcie nam, kto lubi to pić. Tak?
A oni nie umiem powiedzieć.
No nie, bo my to nagrywamy i później dopiero wrzucamy. I komentarze później mogą być ewentualnie.
A kto? Kto to pije mama tu?
No nie wiem, no jacyś kosmici, już ustaliliśmy.
Jaki kuchni?
Zieloni.
No oni?
Mhm.
A oni zawsze piją coś takiego.
Mhm.
Jest więcej tych.
Jak przylecą do nas, to będziemy mogli ich poczęstować.
Uhu. I będą sobie I potem ich będziemy, ich jest dużo naprawdę, zabicie ich. Możemy im zrobić herbatkę z tego. Ich ja zawsze z tego sobie robię herbatę. Do zobaczenia!
W kolejnym filmie. Pa!